Witamy w nowym filmie. Wyobraź to sobie. Jesteś na ulicy, zajęty swoimi sprawami, kiedy nagle zdajesz sobie sprawę, że piękna kobieta, którą podziwiałeś z daleka, tak naprawdę z tobą flirtuje. Twoje serce bije z prędkością mili na godzinę, dłonie zaczynają się pocić, a umysł staje się pusty. Co robisz w takich przypadkach? Cóż, nie obawiaj się, ponieważ dzisiaj wyposażę cię w narzędzia niezbędne, abyś nie tylko zachował spokój w tych krytycznych momentach, ale także przekształcił tę początkową iskrę przyciągania w płonący ogień połączenia i chemii. Zacznijmy. Kiedy kobieta flirtuje z tobą, jednym z najskuteczniejszych sposobów na podtrzymanie iskry jest zabawny flirt. Nie oznacza to, że powinieneś uciekać się do najlepszych podrywaczy lub tandetnych wersów. Zamiast tego skup się na tym, aby rozmowa była lekka, zabawna i trochę zalotna. Jeśli powie ci zabawny komplement, odwdzięcz się uśmiechem i mrugnięciem. Kluczem jest tutaj dopasowanie jego energii i pokazanie mu, że nie boisz się stracić czujności i dobrze się bawić. Uważaj jednak, aby nie przesadzić. Nie chcesz wydawać się zbyt intensywny ani sprawiać, że poczuje się niekomfortowo. Utrzymuj flirt w sposób subtelny, pełen szacunku i zawsze skupiaj się na tym, aby sprawić, by czuła się dobrze. I czasami to, czego nie mówimy, ma większy wpływ na budowanie z kimś więzi. Skutecznym sposobem na stworzenie poczucia harmonii i atrakcyjności jest subtelne odzwierciedlenie mowy ciała drugiej osoby. Jeśli podczas mówienia pochyli się w twoją stronę, pochyl się też trochę bliżej. Jeśli dotknie twojego ramienia lub ramienia, znajdź naturalny sposób odwzajemnienia tego kontaktu fizycznego. Subtelnie naśladując jej gesty i postawę, wyślesz podświadomy sygnał, że jesteś z nią dostrojony i że oboje nadajecie na tych samych falach. Ale znowu kluczowym słowem jest subtelny. Nie chcesz, żeby to było tak oczywiste, żeby wyglądało to na wymuszone lub niepokojące. Pewność siebie jest seksowna. Kiedy kobieta z tobą flirtuje, jedną z najbardziej atrakcyjnych rzeczy, jakie możesz zrobić, jest pewna odpowiedź. Nie oznacza to, że powinieneś być arogancki czy zarozumiały, ale raczej czuć się komfortowo we własnej skórze i pewny tego, kim jesteś. Kiedy więc prawi ci komplement, nie umniejszaj go ani nie bagatelizuj. Przyjmij to z wdziękiem i odwdzięcz się prawdziwym komplementem. Kiedy kobieta z tobą flirtuje, łatwo jest dać się wciągnąć w emocje danej chwili i zapomnieć, że naprawdę poznaliśmy ją jako osobę. Ale jeśli chcesz zbudować prawdziwy związek, który wykracza poza flirt, ważne jest, aby okazać prawdziwe zainteresowanie jego życiem i pasjami. Zapytaj go o jego hobby, karierę, marzenia na przyszłość. Słuchaj uważnie, kiedy mówią i zadawaj dodatkowe pytania, aby pokazać, że jesteś zaangażowany i ciekawy. Okazując szczere pragnienie zrozumienia i docenienia jej jako jednostki, położysz podwaliny pod głębsze, bardziej znaczące połączenie.
Oczywiście budowanie więzi nie polega tylko na poznawaniu drugiej osoby, ale także na dzieleniu się w zamian odrobiną siebie. Kiedy kobieta z tobą flirtuje, interesuje ją nie tylko twój czarujący uśmiech czy dowcipna rozmowa. Interesuje się tobą jako całą osobą. Nie bój się więc otworzyć i podzielić się czymś znaczącym o sobie. Rozmawiaj o swoich pasjach, celach, lękach i marzeniach. Przyjrzyj się temu, co cię motywuje i co sprawia, że jesteś najlepszą wersją siebie. Uważaj jednak, aby nie zmonopolizować rozmowy i nie zamienić jej w jednostronny monolog. Jeśli chodzi o komplementy, łatwo wpaść w oczywistość. Powiedzieć kobiecie, że jest piękna lub że podoba ci się jej strój. I chociaż nie ma nic złego w docenianiu czyjegoś wyglądu fizycznego, jeśli naprawdę chcesz wywrzeć wpływ, spróbuj komplementować coś głębszego. Skoncentruj się na cechach, które czynią ją wyjątkową i wyjątkową jako osobę. Może to jego ostre poczucie humoru lub sposób, w jaki się rozjaśnia, gdy opowiada o swoim ulubionym hobby. Gdy rozmowa zaczyna dobiegać końca, a początkowe podniecenie związane z flirtem zaczyna opadać, ważne jest, aby utrzymać dynamikę, sugerując przyszłe działania lub plany. Świetnym sposobem na to jest nieformalne zasugerowanie działania, które możecie wspólnie wykonać w przyszłości. Może jest w mieście nowa restauracja, którą chętnie wypróbujesz, albo film, który twoim zdaniem mu się spodoba. Być może macie wspólne hobby lub zainteresowania, które moglibyście wspólnie odkrywać, na przykład wędrówki lub odwiedzanie lokalnej wystawy sztuki. Najważniejsze jest, aby zachować swobodę i brak presji. Nie zapraszasz go na oficjalną randkę, ani nie składasz wielkich oświadczeń woli. Po prostu wysyłasz zaproszenie, aby kontynuować połączenie i zobaczyć, dokąd może to prowadzić. Sugerując plany na przyszłość, pokażesz mu, że interesuje cię coś więcej niż tylko przelotna chwila flirtu. Teraz wiesz, jak sobie poradzić w tej sytuacji, gdy ta kobieta patrzy na ciebie zalotnie. Skorzystaj z tych trików, a zapewniam cię, że nie zawiedziesz. Dziękuję bardzo za dotarcie do końca. Do zobaczenia na następnej radzie.